Skoro nawet Cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż im Pokaż teraz swoje kły Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic Pić. Dlatego, że mi przykład Co to jest za sen? Wszystko kręci ziemi w głowie, czy jestem dobry, czy zły Kręci się jak kula blisko. No to powiedz mi Jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w, w gry Czy na to wszystko? Jestem taki sam jak ty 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 Jestem taki sam jak ty. Jestem taki sam jak ty. Też mi lecą czasem łzy. Też mam czasem gorszy dzień i nie chcę mi się wcale żyć. Ale pokazuję kły, No i znowu łapię pion. Wrogom zapalamy, zniczamy, ziomą daję to. Na co zasłużyli, bo nigdy nie odwrócili się. Zawsze przy mnie byli, nawet kiedy było u mnie źle. Chociaż nigdy tak nie było, by nie starczyło na chleb. Ale każdy swoją miarą musi mierzyć cel. To, że ktoś na świecie gorzej ma od ciebie to wiadome Lecz nie znaczy to, że twoje. My są znikome Każdy tutaj czuje ból Każdy ze swoim sposobem Na to jak ma tu wytrzymać I zachować przy tym głowę Skoro nawet Cię nie słucham To po co otwierasz pysk Mam lepsze rzeczy do roboty Muszę robić zysk Dziś jak robot zasuwam Żeby jutro nim nie być Jesteśmy jak dzikie koty Masz pazur to pokaż im Pokaż teraz swoje kły Chcieli mnie spróbować Jednego, że pękło, co? co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły Kręci się jak ula No to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuber SAM JAK TY Chcieli widzieć mnie na dnie Cię przykrywał każdy dzień Syn mnie motywuje, a muzyka daje tlen Choć na rękach krew, co dzień spełniam sen Bez przerw, jazda bez trzymanki, aż po życia kres uh. Waleczny tak jak chleb, dale osia, Zielony Lambo, Też szósta rano Nie melanż a śniadanko Życie to jest test, a z młodym się sianko By pokazać, że w siebie inwestować warto Jestem taki sam jak ty Jestem taki, sam jak ty. jestem taki sam jak ty! Jestem taki sam jak ty! Jestem taki sam jak ty!